No i znalazłem.
To nie jest robota. Pomyślałeś, co będzie z nami, jeśli coś ci się stanie? Jeśli przegrasz nasze pieniądze?
Mam tu ustawioną walkę. Ty...
Nie.
Słuchaj.
Okej, wchodzę w to. Tyle starczy?
Starczy, chodź. Aha.
Rozumie się.
Tak pytam, bo ostatni koleś próbował mi tu wyskoczyć z longspurami. To jak? Możemy zaczynać?
Ta, zaczynajmy.
Uprzedzam. Nie będę się z tobą opierdalał.
Przestań! Przestań do cholery! Nie widzisz, że ma dość.
Mikaela! Kochanie, przepraszam. Kurwa, ja...
Ani słowa więcej, idioto. Oddaj kluczyki i idziemy do domu.
Ech, masz. Niech ci służy.
Zachowaj je. Nic od ciebie nie chcę.
Ty. Ale naprawdę?
Nie kurwa, na niby.
Słuchaj, ja... Kurwa, ja nie wiem, jak ci dziękować.
Po prostu tego nie spierdol, dobra?
<laughs> Nie mam zamiaru. Uff, mieliśmy szczęście, co?
Aha. Głupcy zawsze mają. Masz już pomysł na imię?
Może jakieś na V?